Dobry, dobry wieczór. Nie wiem, czy będziecie chcieli to oglądać, no ale skoro już złożyłam to drugie zamówienie z katalogu 17 2023 roku, z katalogu Oriflame. Ten katalog jeszcze obowiązuje do 5 grudnia, no to stwierdziłam, że Wam pokażę to zamówienie. Paczka jeszcze nie otwierana, więc zaraz wspólnie do tej paczki zajrzymy. Chcę tylko powiedzieć, że to jest paczka z zamówieniem z 50% zniżką na wiele, wiele produktów. Tam to chyba akcja, no wiadomo, ta wyprzedażowa Black Week chyba, coś takiego. I tutaj obniżką były objęte takie produkty, kosmetyki, które są w katalogu bez zniżki. Czyli to będą między innymi obrus, to będzie, który jest tutaj w cenie 79,99, a ja ten obrus kupiłam na przykład w cenie chyba 32 zł, czyli faktycznie tak 50% ceny katalogowej plus jeszcze minus te 20% dla osoby zarejestrowanej w klubie Oriflame. To będzie ten szal, od razu Wam go pokażę. 54 na 170 na 10 cm. To będzie kubeczek, na początku miałam, ale wyrzuciłam z tego względu, że tych kubków mam dużo. To będą te torebeczki, które też tam za 2,70 kupiłam. No i to na pewno nie będą takie zestawy, tutaj nie będą to produkty z tymi zniżkami. Natomiast o dziwo, bo nigdy jakoś tak się nie zdarza, że są zniżki. To chciałam sobie kupić, ale już były wykupione. Ta biżuteria była wykupiona, ona była w cenie dla klubowicza gdzieś tak 70 parę złotych. Natomiast tego nie mogło już nam w ogóle było kupić, to było niedostępne, nie obejmowało, jakoś nie mogłam tego kliknąć, nie udawało mi się, w ogóle nie działała ta strona, przynajmniej u mnie. A i tam już nie pamiętam, ale były te produkty z tej Welosofii Welosofii i ja kupiłam, tylko nie wiem, gdzie to jest, już nie będę już chyba szukać, a tutaj z tymi produktami i udało mi się, patrzyłam, że to jest 30%, 50 chyba procent, tak mi się wydaje, że miałam zniżkę na omega 3, na początku się udało, ale potem ta cena się jednak zmieniła, ale to mi się udało kupić za 30 zł, 29,99. Wapń i witaminy D.
Oto 30 tabletek. To jest to. I jeszcze udało mi się kupić w fajnej cenie, chyba około 30 zł, ten produkt, czyli błonnik pokarmowy z 6 naturalnych źródeł roślinnych, cykorii, buraka cukrowego, szpinaku, zielonej papryki, brokułów i jarmużu. Niearomatyzowany proszek, można mieszać z płynami lub dodawać do żywności. Ja Wam kiedyś pokazywałam ten produkt, pokazywałam, że z niego korzystałam. Jedną, dwie porcje dziennie. I to raczej ten proszek to kupiłam mamie, bo ona ma troszeczkę problemów z jelitami, więc to jest raczej dla niej. Chociaż ja sobie też bym chętnie kupiła i tak w sumie teraz żałuję, że sobie nie wzięłam. Więc otwieramy. Tak. Tak. No i tak wyglądają moje zakupy. A, jeszcze skarpety sobie zamówiłam. Też, znaczy to nie sobie. To w prezencie te skarpety zamówiłam. Po 27 zł. Nie, 21, przepraszam, bo one też były przecenione. Takie dosyć długie, ale porządne skarpety. One są w ogóle fajne. Tutaj jest skład. Bawełna 73%. To są dobre jakościowo skarpety, bo już miałam nieraz i byłam zadowolona. Więc tak to wygląda. I zaraz wyjmę wszystko i będę Wam pokazywać. Za chwilę się widzimy. No i jestem, pokazuję skarpetki, tak, jeszcze raz. I druga para tutaj też jest. Tutaj z kolei ta druga para wygląda w ten sposób. Więc tak odkładam. Potem sobie jeszcze ładnie zapakuję, bo to w prezencie będzie. Chociaż to oczywiście żaden prezent skarpetki, ale bardzo przydatny. Uważam, że skarpetki to jest dobry prezent. Tutaj mam maskę do włosów z serii Eleo z naturalnymi olejkami. Właśnie skończyłam tą swoją i bardzo chętnie zakupiłam drugą, tym bardziej, że tutaj właśnie miałam te 50% zniżki, czyli zapłaciłam za tą maskę do włosów około 22 zł. Ja bardzo lubię tę maskę nakładać na noc, w takim turbanie sobie wtedy śpię. Tak raz na jakiś czas, wtedy jestem bardzo, bardzo zadowolona. Włosy pięknie się układają, są takie mięciutkie, więc tak jak po botoksie w jakimś zakładzie, w jakimś dobrym zakładzie fryzjerskim, u fryzjera, więc bardzo, bardzo fajne. To tutaj już pokazuję właśnie ten błonnik. Nie będę otwierać, bo tak jak mówiłam, To nie jest pewnie dla mnie, tylko to pójdzie też na prezent. To to. I pokazuję szalik jeszcze męski wzięłam. Też gdzieś tak około 23 zł, bo tak w katalogu. To ten szalik, teraz znajdę, jak znajdę, to Wam pokażę. Ale nie wiem, gdzie to było. Przygotowałam sobie już, znalazłam, bo z tym szalikiem mam problem, ale znalazłam, zaraz do niego wrócę. Znalazłam właśnie wodę Possess Absolute i tę wodę zamówiła moja koleżanka. Tutaj mamy akord granatu, Absolute Osmantusa i akord bursztynowego drewna. No, tylko pudełeczko możecie oglądać, ale ja <laughs> dodam, przygotowałam tę buteleczkę już w otwarte pudełeczko. To moja woda toaletowa Possess Absolute, który bardzo, bardzo lubię. Radosny, dziewczęcy, taki no jednocześnie szlachetny. To jest właśnie to pokazane, jak to otwieramy, czyli jedynie przekręcamy zamknięte, w ten sposób otwarte. Piękna woda, polecam, chociaż ja też bardzo lubię w tej wersji klasycznej Absolute. Co jeszcze tu właśnie chciałam te męskie akcesoria znaleźć, ale nie wiem, na której to stronie. Powiem Wam szczerze, że pojęcia nie mam. Nie pamiętam, gdzie to było. Czy gdzieś tutaj, czy gdzieś dalej. Tutaj jakby tutaj powinno być, bo tu są męskie kosmetyki, więc może, ale tu już nie ma. Powiem Wam szczerze, że się pogubiłam. Nie wiem, chyba nie znajdę jednak tego szaliczka. W każdym razie ja Wam go pokażę za moment, ten szaliczek. To jest taki męski szalik. On był chyba około 50 zł w katalogu. No na pewno jak poszukacie dobrze, to go znajdziecie. Mięciutki, bardzo przyjemny. Taki chyba w sam raz, nie za duży. Już nie chcę go tak otwierać, wiecie, ale bardzo, bardzo przyjemny. Naprawdę bardzo przyjemny. I tak rzeczywiście ładnie wygląda. No tak szkoda mi. Chciałabym Wam go pokazać. Jednak trzeba było się przygotować. Nie mam pojęcia. O, widzicie, tam przekładałam. Się uparłam jednak. To są te skarpetki, a tu jest ten szalik.
Tutaj 40 na 180 i frędzle plus frędzle, tak? 59,99 i to tak wygląda. Przyjemny, bardzo przyjemny. W dotyku jest wspaniały, powiem Wam szczerze. Odkładam. I teraz pokazuję jeszcze to wapno, o którym mówiłam. Tu się chyba coś otwiera, żeby pokazać. Tak. Ale tutaj można sobie poczytać wszystko, wyjaśnić, doczytać. Jedna, dwie tabletki podczas jedzenia powinno się przyjmować dziennie. Tak, jest skład. Wszystko właściwie tutaj mamy. Można sobie dokładnie wszystko przeanalizować, tak? Czyli do spożycia w ciągu dnia wapń 62%, witamina D. No i ja kiedyś już ten wapń brałam i byłam bardzo zadowolona, bardzo. Zęby mi się nie psuły, takie wzmocnienie organizmu. To też chyba raczej mamie, bo ja sobie mam te multiwitaminy i minerały, więc mi na razie wystarczy. Tutaj postawię jakoś tak krzywo mi się chyba to postawiło. I pokażę jeszcze Wam dwa mydełka. Pokazywałam ostatnio w filmiku, jak bardzo mnie te mydełka urzekły. Kształt tych mydełek obłędny. I tutaj troszeczkę większy szalik, czyli szalik damski. I to raczej też pójdzie na prezent, więc tak chcę otworzyć delikatnie, ale nie wiem, czy mi się uda, bo patrzę, że żeby nie porwać tej torebki, potem ładnie zakleić. Może mi się uda. Tak chociaż troszeczkę pokazać i dotknąć. O tak wygląda ten szaliczek. Ładny taki wzór. I ten męski jest chyba taki bardziej przytulny. Ale ten też jest sympatyczny. Taki chyba bardziej sztywny. Taki, ale cieniutki. Cieniutki, duży dosyć szalik. Tak popatrzmy na niego. Szeroki, tak, tu jest ten wzór. Takiego górskiego krajobrazu. Tak mi się wydaje.
Piękny. Może nagram Wam kiedyś taki film, że go pokażę. A jeśli sobie zostawi, bo raczej chyba na prezent on też pójdzie. Jeszcze tak się zastanowię, słuchajcie. To jest to. Do tego zamówiłam sobie, bo lubię tę pastę wybielającą. Trochę takiej przeceny było po 11 zł. Ona tak chyba w katalogu 19,99, bo to od tej sceny, od ceny standardowej te 50% było. Czyli, tak szukam właśnie tej pasty, czyli jeśli ta pasta w katalogu kosztuje 30 zł, to ona była 15, to dla każdego to jest dostępne, ale ja plus jeszcze minus 50, minus 20% to 11 chyba 99, tak mi się wydaje, że za tę pastę zapłaciłam. Pomaga przywrócić zębom naturalną biel. I ja lubię tę pastę, więc tak sobie ją zostawiam. I jeszcze pokazuję torebki prezentowe. Myślałam, że będą większe, ale takie malutkie one są, nie za duże, ale ładne. To jest ten sam motyw, który jest na szaliczku. Taka torebeczka. Czyli ta i czerwona. Chociaż muszę Wam powiedzieć, że ja cały czas myślałam, że one będą większe. No nie przyjrzałam się rozmiarowi. I w tym samym deseniu jest właśnie obrus. Tak ten obrus wygląda. Rozmiary obrusa już Wam mówię. To jest tutaj. To jest tak, 140 na 200. Można prać w pralce. Zimowy krajobraz w kolorze ciemnej rubinowej czerwieni na białym tle. No, on tak mniej więcej wygląda. To jeszcze raz sięgnę i pokażę, jak on wygląda na stole. To jest właśnie ten stół przykryty tym obrusem. Ładnie i on będzie pewnie miał taką, będzie taki pewnie śliski, wydaje mi się, bo te wszystkie właśnie obrusy, które ja miałam z Oriflame, to właśnie były takie śliskie. I też nie wiem, czy to nie pójdzie na prezent, więc tak delikatnie otwieram.
I chcę chociaż pokazać tak mniej więcej, jak to wygląda. Tak, on jest taki śliski, także to będzie po prostu łatwo zetrzeć, łatwo wyprać i łatwo wyprasować. To są takie właśnie dobre obrusy, które się bardzo dobrze użytkuje, nie trzeba ani krochmalić, więc ja lubię takie rzeczy. A też lubię, jak u mnie stół na święta ładnie wygląda, lubię celebrować te chwile, więc fajnie, że miałam taką możliwość zakupienia tego obrusu w takiej cenie, bo 30 zł, ale jeden tylko wzięłam, bo ja jeszcze mam tamte te obrusy świąteczne, więc po co mi tyle tego wszystkiego. No i to właściwie jest wszystko. Tutaj było tych punktów 50, więc ja za przesyłkę nie płaciłam, bo jeśli składa się zamówienie i zamówienie pierwsze jest na 100 punktów, to kolejne zamówienie, które jest minimum na punktów 50, już jest zwolnione z opłat za przesyłkę. Tak to wygląda. No, dajcie znać, czy też sobie kupiliście te akcesoria świąteczne. I jeszcze ta akcja, podpowiadam, że z tej akcji można jeszcze skorzystać chyba do 27, czyli te 50% będzie na produkty do 27. I tam zwróciłam uwagę, że niektóre produkty, niektóre rzeczy, niektóre kosmetyki z Novage są w bardzo dobrej cenie i tak się jeszcze zastanawiam właśnie nad tym Novage, bo bardzo lubię niektóre rzeczy. Tam i ten zegarek, który tutaj mignął, to jest też 50%. Jeszcze był ten zegarek, tak jak ja przyglądałam się i widziałam, że w dobrej cenie jest właśnie zestaw Novage Tiny Star, a ja bardzo ten zestaw lubię i on jest chyba w cenie 260, w cenie dla klubowiczów. To jest bardzo dobra cena, bo to jest dobry kosmetyk. Tutaj widzicie, bardzo dobry kosmetyk. Zestaw cały jest świetny. Wiem, że to serum za 70 zł można kupić, które ja też bardzo lubię. I krem pod oczy jest w cenie chyba 30 zł. Można go wziąć. 30, nie wiem, 30 tam parę złotych to wychodzi, więc też fajna cena. A ja też używam teraz tego kremu pod oczy, więc tak się zastanawiam. No i jeśli filmik się Ci spodobał, zostaw łapkę w górę. Zachęcam też do subskrybowania mojego kanału i komentowania. Do następnego razu. Cześć!